Siema, tutaj Kotek 321 i dzisiaj zagrałem sobie survival, taki Minecraft, ala Minecraft gra, no tylko że nie kwadratowa. Pierwsze co, to oczywiście rąbiemy drzewo i zaraz sobie może zbudujemy dom, ponieważ gra jest na telefon, dostała aktualizację. Na Androida możecie sobie pobrać, link do tej gry w opisie, na pewno dam. Wytłumaczę może, o co tutaj chodzi. To mamy na ekranie po lewej stronie, lewy górny róg, mamy zdrowie, które nie powinienem nikomu tłumaczyć, bo każdy powinien wiedzieć, o co chodzi. I jedzenie, no to jeżeli pasek głodu zejdzie do zera, to wtedy przegrywamy. I game over. <laughs> Mam tutaj plecak, po prawej stronie mamy plecak, z którego możemy korzystać na przykład do craftowania czegoś. Mamy przycisk zapisu, przycisk pauzy, no i na dole mamy pole do chodzenia i po prawej stronie mamy przycisk skoku i wybranej broni. Tak to ciężko jest tego. Aha. Może coś mamy w tym. O, jest siekiera, to możemy użyć, będzie szybciej. Widzicie, już mamy siekierę, od razu szybciej schodzi. Mamy od razu dwa. Czego dwa? Dwa drewna i dwa paproci. Nie, a teraz +1 dostaliśmy. A to jest różne. O tyle jest fajne, że te drzewa się nie niszczą. Te palmy, bo to palmy są. Więc to się nie niszczy, ale niszczy nam się na przykład no te narzędzia, które zrobiliśmy. Zobaczcie, wezmę, kliknę tutaj, już mamy 90. Czyli zeszło nam 10. Tutaj możemy sobie normalnie coś skraftować. Podłoga na przykład, ale potrzebujemy kamień. Żeby zrobić kamień, to potrzebny jest kilof, a kilof mamy tutaj, potrzebujemy jednego kamienia, czyli będzie trzeba z ręki wykopać kamień, które może być ciężkie. Znaczy nie ciężkie, tylko długie, no bo taka to jest prawda. Ręką to ciężko wydłubać kamień. Nie kopiemy. Trochę nakopiemy i zaraz pójdziemy po kamień. To może przed świtem zrobimy domek. Staramy się chociaż. A jak nie, to trudno. To może w następnym odcinku nam się uda. Jeżeli będzie w ogóle. Najwyżej zrobię z tego serię, jeżeli się spodoba, jak nie, to trudno.
Hehehe. Się zastanawiam, używać do tego siekiery, czy lepiej nie. No dobrze, niech będzie z tego. Szybciej pójdzie. Nie. Dłużej się nie da. Normalnie. No zaraz będzie trzeba coś upolować, bo zginiemy. To powinniśmy chyba od tego najpierw zacząć. No ale dobrze. Kupiłem chociaż jeden kamień. Dobra, jest, mamy, starczy. Bo już mamy noc. Może być coraz ciężej. Schowamy sobie. I idziemy. Najlepsze są tutaj owce, które są neutralne. Wtedy będziemy mogli ich zabić i mieć z nich mięso. No ale teraz jest problem w tym, że nie wiadomo, gdzie one są. No nie ma. Teraz nie powinienem w jednym miejscu stać i ich szukać, może gdzieś tu na dole będą. Zaraz się okaże, że będzie wilki. I na tyle to będzie z tego. Nie, nic nie ma. A zaraz giniemy normalnie. Ja nie wierzę, tak szybko ginę. He. Nie. Nie, nie. Chyba nic nie znajdziemy. Coś mi się tak wydaje, zginiemy z głodu. Ło, wilk! Ale nas zdejmie. Gdzie on jest? Jest. Się na nas rzuca. Zginiemy, zginiemy, zginiemy. Zginiemy przez wilka. Idę uciekać, czy wilk jest ciężki. Zaraz nam ktoś plecy zrobi. Tak jest, mówiłem. Ech, przegraliśmy. <laughs> Nie z głodu, ale z zabicia wilka. Tak więc jeżeli film wam się spodobał, to dawać lajka. Coś tam możecie napisać i w komentarzu i jak będzie 10 lajków, to zrobię z tego serię. Taka umowa. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.